Kochana duszo, nie bez powodu ten tytuł przyciągnął twoje spojrzenie. To nie przypadek, że właśnie teraz, w tym konkretnym momencie twojego życia, te słowa do ciebie trafiają. Anioły szepczą mi, że jest w twoim sercu pytanie, które powraca w ciszy nocy i w chwilach samotności. Dlaczego on wciąż wraca do moich myśli? Co on czuje? Czy to tylko iluzja, czy coś więcej? Prawda jest głębsza, niż możesz przypuszczać. Ten mężczyzna, ten, który kiedyś spojrzał ci w oczy w taki sposób, że poczułaś, jakby czas stanął w miejscu. On nadal myśli o tobie. I nie tylko myśli. On czuje. Tyle, że to, co czuje, budzi w nim strach, którego nie potrafi opisać. Strach przed tym, co nieznane. Strach przed prawdą, która mogłaby zmienić wszystko. Zadaj sobie pytanie, czy to możliwe, że między wami było coś więcej niż zwykła znajomość? Czy to możliwe, że twoje serce nie potrafi zapomnieć, bo nie zostało jeszcze wysłuchane? Anioły pokazują mi, że w twojej duszy wciąż żyje echo tej relacji. Czas mija, ludzie odchodzą i wracają, ale jego obecność, choćby tylko energetyczna, pozostała. On próbuje to z siebie wyrzucić. Czasem udaje, że już cię nie pamięta. Czasem ucieka w codzienność, zagłusza głos serca obowiązkami, rozrywką, a może nawet innymi kobietami. Ale jest coś, czego nie może uciszyć. To wspomnienie, które pojawia się, gdy zamyka oczy. To tęsknota, która nie znika, nawet jeśli nikt jej nie widzi, bo tęskni do ciebie, ale się boi. Boi się twojej reakcji. Boi się, że może być za późno. Boi się, że mógłby cię znowu zranić. Albo, co jeszcze gorsze, że tym razem to ty nie będziesz chciała już go wysłuchać. Ten lęk sprawia, że milczy, ale w jego milczeniu kryje się krzyk. Cichy, pełen emocji, rozpaczliwy, taki, który mówi: nie potrafię już dłużej udawać. To nie przypadek, że w ostatnim czasie częściej myślisz o nim. To nie ty go przywołujesz. To jego dusza, wciąż połączona z twoją, wysyła do ciebie sygnały. Sny, myśli, wspomnienia. Wszystko to nie jest złudzeniem. To forma komunikacji, która przekracza logikę. Ale zanim pójdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i pozwól sobie poczuć tę energię. Jeśli to z tobą rezonuje, napisz w komentarzu tę mantrę. Zasługuję na miłość, która mnie nie boi się kochać. Niech te słowa będą twoją kotwicą. Teraz kontynuujmy przekaz. Anioły mówią jasno. On chce mówić, ale coś go zatrzymuje. Może to przeszłość, którą wciąż analizuje. Może to jego własne błędy, których się wstydzi. Może to przekonanie, że ty już ruszyłaś dalej, że twoje serce jest gdzie indziej. Ale jest coś, czego on nie przewidział, że mimo wszystko ty nadal słyszysz jego wołanie. Czy zdarzyło ci się ostatnio usłyszeć piosenkę, która przypomniała ci o nim? Albo zobaczyć kogoś, kto przez ułamek sekundy miał jego spojrzenie? To nie iluzje, to symbole, delikatne znaki, którymi anioły próbują cię przygotować na coś większego. Coś, co się zbliża, bo ta historia nie została jeszcze zakończona. Wiesz, dlaczego tak bardzo boisz się tej prawdy?
Bo w głębi duszy czujesz, że jeśli on naprawdę stanie przed tobą i powie to, co nosi w sercu, to twoje życie może się zmienić. I choć próbujesz być silna, choć mówisz sobie, że już go nie potrzebujesz, wiesz, że są rzeczy, których nie da się wyprzeć, bo serce zawsze wie. On czuje, że nadchodzi moment, kiedy będzie musiał coś zrobić, że nie da się wiecznie udawać, że nic się nie wydarzyło. Ale decyzja, czy otworzysz się na tę prawdę, należy do ciebie. Dlatego właśnie ta wiadomość trafia do ciebie teraz, bo coś w tobie się budzi. I nie chodzi o powrót do przeszłości, ale o zamknięcie tego, co zostało otwarte zbyt długo. Zacznij obserwować, co dzieje się wokół ciebie. Znaki będą się nasilać. Możesz poczuć jego obecność, zanim się pojawi. Możesz poczuć, że twoje serce bije inaczej, kiedy myślisz o nim. Nie walcz z tym. Pozwól sobie poczuć. Bo to, co czujesz, nie jest słabością. To prawda, która czekała, by zostać usłyszana. Czy to oznacza, że on wróci? Że stanie przed tobą z otwartym sercem? Tego jeszcze nie wiemy. Ale wiemy jedno. On już nie potrafi cię zapomnieć. I jeśli znajdzie w sobie odwagę, jeśli przezwycięży swój strach, wtedy wszystko może się wydarzyć. Dlatego teraz zaufaj temu, co czujesz. Nie uciekaj od emocji. One są drogowskazem. I kiedy nadejdzie ta chwila, a anioły mówią, że nadejdzie, będziesz gotowa. Zanim zamkniemy ten pierwszy przekaz, przypominam. Jeśli ta wiadomość trafiła do twojego serca, napisz w komentarzu. Zasługuję na miłość, która mnie nie boi się kochać. To proste zdanie może otworzyć drzwi, które zbyt długo były zamknięte. On czuje twój brak. Nie tylko w chwilach ciszy, ale nawet w tłumie ludzi. Nawet wtedy, gdy otaczają go znajomi, gdy rozmawia, żartuje, pracuje, ty i tak wracasz. Nieustannie. W jego myślach, w snach. W tych momentach, kiedy nagle coś w nim się zatrzymuje. Anioły pokazują mi, że on próbuje żyć jakby nigdy nic, ale w głębi siebie tęskni. I ta tęsknota nie jest zwyczajna. To tęsknota za kimś, kto poruszył jego duszę w sposób, którego nie da się wyjaśnić. Znasz to uczucie, kiedy próbujesz odsunąć od siebie coś bolesnego, ale wszystko dookoła ci o tym przypomina? On żyje w takim stanie. Cokolwiek robi, natrafia na fragment ciebie. A to zdjęcie, które gdzieś mu mignie. A to zapach perfum, który natychmiast przywołuje twój uśmiech. Albo sen, w którym znów cię widzi i budzi się z uczuciem pustki. Ale to nie tylko tęsknota go zatrzymuje, to również poczucie winy. On wie, że zawiódł. Może cię zranił, może się wycofał, może zabrakło mu odwagi wtedy, kiedy twoje oczy mówiły zostań. I teraz, gdy czas już minął, ten moment ciągle wraca do niego jak echo.
I to echo boli, bo on czuje, że zawiódł nie tylko ciebie, ale także samego siebie. Czy wiedziałaś, że on pisał do ciebie wiadomości, których nigdy nie wysłał? Że już kilka razy zbliżał się do momentu kontaktu, ale strach wygrał? Tak, on miał telefon w dłoni, palce zawieszone nad klawiaturą. Ale wyobrażenie twojej możliwej reakcji, chłodnej, zranionej, może nawet obojętnej, odebrało mu oddech i znów uciekł. A ty, moja droga, ile razy czułaś, że coś się zbliża, jakby powietrze było gęstsze, jakby coś miało się wydarzyć. To nie była iluzja, to była energia tej niewypowiedzianej prawdy. Bo kiedy dwie dusze są połączone, niewypowiedziane słowa też mają swoją wagę. One wiszą w powietrzu. I ty to czułaś. Teraz, zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu osiemset osiemdziesiąt osiem, aby przywołać tę energię do swojego życia. Niech to będzie twój świadomy akt otwarcia serca. Anioły szepczą, że czas zaczyna się kończyć. Nie chodzi o dramatyczne ostrzeżenie. Chodzi o to, że jego dusza już nie daje rady dłużej milczeć. Nadchodzi moment kulminacyjny. I niekoniecznie będzie on spektakularny. Może to być krótka wiadomość. Może to być spojrzenie. Może przypadkowe spotkanie, które będzie miało siłę huraganu. Ale jedno jest pewne. On zaczyna pękać. Nie dlatego, że chce coś zdobyć, ale dlatego, że nie potrafi już dłużej udawać, że cię nie potrzebuje. Jego emocje go przerastają. I choć cały świat może myśleć, że on jest opanowany, spokojny, logiczny, to anioły pokazują inną prawdę. W środku to człowiek w rozsypce. Człowiek, który nosi obraz ciebie głęboko w sercu i nie wie, jak go stamtąd wyjąć. Ale nie wszystko zależy od niego. I właśnie dlatego ta wiadomość trafia do ciebie. Bo anioły chcą, żebyś wiedziała, że to, co czujesz, jest prawdziwe, że nie jesteś szalona, że twoje przeczucia są realne, że to, co działo się między wami, zostawiło ślad nie tylko w tobie. Jest jedna rzecz, której on nie potrafi sobie wybaczyć. Nie chodzi o to, że odszedł. Chodzi o to, że nigdy nie powiedział ci, jak bardzo cię podziwiał, jak bardzo cenił twoją obecność, jak wiele razy myślał, że jesteś dla niego zbyt dobra i dlatego się wycofał. Nie z powodu braku uczuć, ale z powodu ich intensywności. Zadaj sobie teraz pytanie, co zrobiłabyś, gdyby stanął dziś przed tobą? Gdyby z drżącym głosem powiedział, bałem się, nadal się boję, ale nie mogę już żyć bez powiedzenia ci prawdy. Czy twoje serce byłoby gotowe, by go wysłuchać? To nie jest pytanie, na które musisz odpowiedzieć teraz, ale anioły chcą, byś zaczęła je rozważać, bo ten moment może nadejść szybciej niż myślisz. I teraz, z serca do serca, jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła coś głęboko w tobie, jeśli czujesz, że to nie są tylko słowa, ale echo czegoś większego, rozważ proszę wsparcie tej pracy. Każda dobrowolna darowizna, nawet najmniejsza, pomaga nam kontynuować przekazywanie tych anielskich przesłań do dusz, które ich najbardziej potrzebują.
Jeśli czujesz to w swoim sercu, możesz przekazać darowiznę, klikając przycisk wsparcia Wesprzyj. Twoje wsparcie ma ogromne znaczenie i niesie światło dalej. Anioły nie przestają pokazywać obrazów. Widzę go wieczorami patrzącego w pusty ekran. Widzę go z głową schowaną w dłoniach. I choć na zewnątrz może wyglądać, jakby jego życie było poukładane, wewnątrz on się rozpada, bo kiedy serce raz się otworzy na miłość prawdziwą, nic innego już nie wystarcza. On boi się jednej rzeczy najbardziej, że kiedy już znajdzie odwagę, będzie za późno. Czy słyszałaś już kiedyś takie słowa od kogoś? Że dopiero po czasie zrozumiał, co stracił? Że potrzebował dystansu, żeby poczuć, jak bardzo mu na tobie zależy? To nie jest tylko historia innych ludzi. To może być także wasza historia. Ale jeszcze nie jest za późno. Anioły mówią, że jesteś silniejsza niż ci się wydaje, że twoje serce jest gotowe na prawdę, a prawda zawsze przynosi uzdrowienie, nawet jeśli boli. I może, tylko może, ta rozmowa, która się zbliża, nie będzie końcem, ale początkiem. Anioły pokazują mi teraz coś bardzo delikatnego, niemal intymnego. On wciąż nosi twoje imię w sercu. Może tego nie mówi nikomu. Może nawet sam przed sobą próbuje to ukryć. Ale są chwile, kiedy jego dusza nie potrafi już dłużej milczeć. Chwile, kiedy jego serce, zmęczone walką i udawaniem, przypomina mu o tym, czego naprawdę pragnie. A to pragnienie ma twoje oczy, twój uśmiech, twój dotyk, którego nie zapomniał. Wiesz, co widzę? Widzę go, jak patrzy w ekran telefonu, jak wraca do waszych dawnych rozmów, jak zatrzymuje się na jednym konkretnym zdjęciu. Nie przewija dalej. Trwa w tym momencie, jakby chciał zatrzymać czas, bo wie, że w tamtej chwili był szczęśliwy. A teraz? Teraz tylko udaje, że wszystko gra. Ale wewnątrz niego gra tylko jedno. Nuta twojej obecności. Czasem wydaje mu się, że cię słyszy. Czasem, kiedy słońce zachodzi, a świat cichnie, ma wrażenie, że jesteś obok. To nie są halucynacje. To wasza energia. To połączenie, którego nie można przeciąć zwykłymi słowami, to koniec. Bo między wami nigdy nie było prawdziwego końca. Było jedynie milczenie. I to milczenie, które miało chronić, w końcu stało się największym ciężarem. On się boi, że nie ma już odwrotu, że wypuścił coś z rąk, czego już nie odzyska, ale jednocześnie pragnie. Z całych sił pragnie jeszcze jednej szansy, choćby jednej rozmowy, jednego spotkania. Choćby tylko po to, by powiedzieć: przepraszam, że nie potrafiłem ci wtedy dać tego, na co zasługiwałaś. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz. To pomoże nam nadal tworzyć treści pełne światła i prawdy specjalnie dla ciebie. A teraz wróćmy do przekazu, bo to, co zaraz przeczytasz, może zmienić wszystko. Czy wiesz, że anioły pokazują mi moment, w którym on zaczyna pisać? Może list, może wiadomość. Nie wiadomo, czy ją wyślę, ale to będzie początek jego przemiany, bo po raz pierwszy od dawna przestanie udawać, że nie boli. Przestanie chować się za maską obojętności, bo prawda, kiedy już zaczyna mówić, Nie daje się zatrzymać. On myśli o tobie, kiedy nikt nie patrzy, kiedy świat śpi. Myśli o tym, co by było, gdyby wtedy inaczej się potoczyło. Gdyby się nie przestraszył. Gdyby potrafił wtedy zostać. Ale nie potrafił, bo czasem ludzie nie uciekają od braku miłości. Uciekają od zbyt wielkiego uczucia. A ty byłaś właśnie tym, zbyt wielka dla niego wtedy. To nie znaczy, że nie zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Wręcz przeciwnie. Ty zasługujesz na miłość, która nie ucieka, która nie milknie, która nie boi się być widziana. I właśnie dlatego to wszystko jest tak trudne, bo on dopiero teraz zaczyna rozumieć, co miał, a serce, które dopiero po czasie widzi swoją szansę, zawsze bije inaczej. Bijąco. Z bólem i nadzieją jednocześnie. Pamiętasz, jak on cię patrzył? Jakbyś była najcenniejszym skarbem? To nie była iluzja. To nie było udawane. To był moment prawdy. Może jedyny, jaki wtedy potrafił ci dać, ale był prawdziwy. I dziś, nawet jeśli czas zatarł wiele wspomnień, ten jeden obraz wciąż żyje w jego duszy. Anioły chcą, byś wiedziała, że on będzie próbował się zbliżyć. Może niezręcznie, może niezbyt odważnie, może z dystansem, ale nie po to, by cię skrzywdzić. Po to, by choć na chwilę znów być blisko twojej energii, bo ona go uzdrawia, bo w tobie widzi światło, którego mu brakowało. Ale teraz czas spojrzeć także w głąb siebie. Czy jesteś gotowa? Gotowa na rozmowę, która może przynieść zarówno ulgę, jak i ból? Bo prawda jest taka, nawet jeśli on wróci, nawet jeśli wyzna wszystko, to ty masz prawo powiedzieć nie. Masz prawo powiedzieć za późno, albo masz prawo powiedzieć jeszcze nie wiem. I każda z tych odpowiedzi będzie właściwa, jeśli będzie wypływać z twojego serca. Nie musisz się spieszyć, nie musisz niczego udawać. Wystarczy, że będziesz szczera ze sobą, bo tylko wtedy ten rozdział, jakkolwiek się skończy, przyniesie ci spokój. Anioły mówią, że jesteś na etapie życia, kiedy wszystko zaczyna się układać w nowy sposób. I to, co wraca, wraca nie po to, by cię zburzyć, ale byś mogła podjąć decyzję z miejsca mocy, a nie z lęku. On też się uczy. Uczy się pokory. Uczy się odwagi. I choć nie wie jeszcze, co go czeka, wie, że bez ciebie to wszystko traci sens. Niech te słowa będą dla ciebie lustrem. Jeśli czujesz w sercu poruszenie, jeśli czujesz, że to, co czytasz, jest odbiciem twojej historii, to znak, że ta wiadomość trafiła do właściwej osoby, do ciebie. Kiedy dusza woła, a serce milczy, świat wokół zaczyna szeptać. Anioły pokazują mi, że ten mężczyzna, o którym myślisz, zaczyna doświadczać tych szeptów coraz wyraźniej. Świat nie daje mu już spokoju. Wszystko, co go otacza, zaczyna mu przypominać o tobie. To nie są przypadki, to nie są zbiegi okoliczności. To są znaki, które mają go obudzić. I on zaczyna je zauważać. Tylko jeszcze nie wie, co z nimi zrobić. Znasz to uczucie, kiedy nagle pojawia się czyjeś imię w rozmowie, choć wcale nie było go w planie? Albo kiedy coś tak błahe jak tytuł książki, zapach na ulicy, czy fragment dialogu w filmie wywołuje lawinę wspomnień. On właśnie to teraz przeżywa. Niby codzienność, a jednak pełna znaków. A każdy z nich mówi jedno. Nie zapomniałeś. Ona wciąż jest częścią ciebie. Zaczął mieć sny. I nie są to zwykłe sny. To sny, które pozostają w nim jeszcze długo po przebudzeniu. W nich często nie padają słowa, ale jest emocja, głębokie poruszenie, tęsknota, spokój, kiedy widzi cię z daleka, strach, że nie zdąży cię dogonić. I za każdym razem budzi się z uczuciem, że coś powinien zrobić. Ale co? Jak? Czy jeszcze wolno mu zapukać do twojego świata? Właśnie to pytanie go paraliżuje. Czy on ma jeszcze prawo się zbliżyć? Bo jego lęk to nie tylko strach przed twoją odmową, to także strach przed samym sobą, przed tym, co czuje, przed tym, że nie potrafi już tego dłużej ukrywać. On całe życie próbował wszystko kontrolować, a ty, twoja obecność, twoje spojrzenie sprawiły, że po raz pierwszy nie miał nad niczym władzy. I to go przeraziło. Ale teraz anioły pokazują mi, że jego dusza zaczyna wybierać inaczej. Zaczyna mówić dość, dość ciszy, dość udawania, dość ukrywania się za wymówkami. Bo kiedy człowiek zrozumie, że stracił coś bezcennego, zaczyna walczyć nie z lękiem, ale o drugą szansę. Czy wiesz, że on już teraz myśli, jak cię odnaleźć? Nie chodzi o przypadkowe spotkanie. Chodzi o coś więcej. O gest, który będzie mostem. O znak, który cię nie przestraszy, ale da do myślenia. On wie, że nie może się wdzierać do twojego życia. Dlatego planuje subtelność. Może to będzie komentarz. Może reakcja na coś, co opublikujesz. Może wiadomość, która zacznie się banalnie, jak się masz? Ale jego serce będzie krzyczeć. Tęsknię. Przepraszam. Czy mogę jeszcze? Ty możesz nie zobaczyć tego od razu. Może uznasz, że to za mało, że po takim czasie potrzeba więcej i będziesz miała rację. Ale zrozum też, że dla niego każdy taki krok to jak wejście w ogień. Nie z braku uczuć, ale z ich nadmiaru. On wraca nie po to, by cię zranić. On wraca, bo już nie potrafi żyć, udając, że cię nie potrzebuje. Anioły pokazują mi, że zbliża się moment ciszy przed burzą. On się jeszcze waha. Jeszcze nie wie, czy znajdzie w sobie odwagę, ale ty już to czujesz. Czujesz to napięcie, ten niepokój, tę energię, która wisi w powietrzu. I może nie potrafisz jej nazwać, ale wiesz, że coś się zbliża. To będzie ten moment, kiedy zadasz sobie pytanie, czy jestem gotowa? Gotowa, by go wysłuchać. Gotowa, by spojrzeć mu w oczy bez gniewu, ale z prawdą. Bo ta rozmowa, jeśli do niej dojdzie, będzie miała w sobie wszystko. Łzy, żal, pytania, których nigdy nie zdążyliście zadać. Ale też ukojenie. Bo kiedy prawda wychodzi na światło dzienne, Dusza przestaje krwawić. Anioły chcą, byś wiedziała, że to nie ty musisz zrobić pierwszy krok. Ty już zrobiłaś wszystko, co mogłaś. Teraz to on musi przyjść. I jeśli przyjdzie, to tylko dlatego, że jego serce nie pozwoliło mu dłużej milczeć. I wtedy, niezależnie od tego, co postanowisz, będziesz miała spokój, bo usłyszysz wszystko, czego wcześniej zabrakło. On będzie się bał, to będzie widać, ale będzie też gotów. Gotów powiedzieć to jedno: nie umiem cię zapomnieć. I to zdanie, choć może spóźnione, będzie najprawdziwsze ze wszystkich, jakie kiedykolwiek od niego usłyszałaś. To, co wydarzy się dalej, będzie zależało od ciebie, bo ty już jesteś inna, silniejsza, bardziej świadoma swojej wartości. Nie potrzebujesz jego słów, by czuć się kochaną, ale może jego słowa będą ostatnim elementem, który zamknie przeszłość lub otworzy coś nowego. Coś, co tym razem nie będzie już budowane na strachu, ale na prawdzie. Nie musisz teraz niczego postanawiać. Po prostu pozwól tym słowom żyć w sobie i bądź uważna, bo znaki przychodzą wtedy, gdy najmniej się ich spodziewamy, a twoje serce, ono już wie, czuje i przygotowuje się na to, co ma nadejść. To, co widzę teraz, jest jak scena pełna emocji, które czekały zbyt długo, by wreszcie się wylać. Anioły pokazują mi, że ten mężczyzna, ten, który nie opuszcza twoich myśli, który żyje w twoim sercu jak echo niedopowiedzianych słów, jest już na granicy. Granicy ciszy, granicy wytrzymałości, granicy, po której zostaje tylko jedno. Prawda. Nie wiem, jak długo czekałaś. Może miesiące, może lata, może próbowałaś już sto razy wyrzucić go ze swojego serca, ale on wracał. W najmniej spodziewanych momentach. I może myślałaś, że to ty nie potrafisz zapomnieć, ale prawda jest inna. To nie tylko twoje serce mówi. To jego serce cię woła. Nawet jeśli jeszcze tego nie usłyszałaś. On już nie śpi spokojnie. Każda noc przynosi pytania, których nie potrafi uciszyć. Gdzie jesteś? Czy myślisz o nim? Czy twoje serce jeszcze się otworzy, gdy stanie w progu? On wyobraża sobie waszą rozmowę. Setki razy. Słowo po słowie. Reakcja po reakcji. Ale nie chodzi o fantazję. Chodzi o potrzebę. O wewnętrzny krzyk duszy, który już nie pozwala mu milczeć. Anioły szepczą, że już padła decyzja. Niewidzialna, ale silna. On podejmie próbę kontaktu. I może nie będzie ona doskonała. Może będzie niezręczna, nieśmiała, ale będzie prawdziwa. Bo kiedy serce jest gotowe, nie potrzebuje doskonałości. Potrzebuje odwagi. On zrozumiał coś, co wcześniej było poza jego zasięgiem, że można mieć wszystko, a i tak czuć pustkę, jeśli nie ma przy sobie tej jednej osoby.
Ciebie. A ty, kochana duszo, jesteś już inna. Przeszłaś przez wiele. Przetrwałaś milczenie, niepewność, własne rozczarowania i dziś jesteś kobietą, która wie, ile jest warta. Nie dlatego, że ktoś jej to powiedział, ale dlatego, że sama to odkryła w bólu, w tęsknocie, w samotnych nocach. I właśnie dlatego ta rozmowa, która się zbliża, będzie miała inny wymiar. Bo to już nie będzie spotkanie dwojga nieświadomych serc. To będzie spotkanie dwóch dusz, które przeszły drogę, by zrozumieć, co naprawdę się liczy. Anioły chcą, byś wiedziała, że ten mężczyzna nie przychodzi już po to, by się bawić uczuciami. On nie chce już mi sprawdzić, czy coś jeszcze między wami jest. On wie. I to wiedzenie sprawia, że jego dusza się trzęsie, bo prawda, która dojrzewała w milczeniu, jest teraz jak płomień, nie do zatrzymania. On nie będzie chciał mówić o przeszłości w nieskończoność, ale będzie musiał przyznać jedno, że żałuje. Żałuje każdej godziny spędzonej z dala od ciebie. Żałuje każdego razu, kiedy wybrał lęk zamiast serca. I najgłębiej żałuje, że nie był mężczyzną, na jakiego zasłużyłaś. Ale teraz będzie chciał być. Dla siebie, dla ciebie, dla tej prawdy, która przetrwała czas. Nie będzie łatwo. Emocje będą silne. Możliwe, że popłyną łzy. Nie ze smutku, ale z ulgi. Bo kiedy serce mówi prawdę, nie potrzebuje już udawać. A wszystko to, co was dzieliło, strach, duma, zranienia, zacznie tracić moc. Może nie będzie od razu idealnie, ale będzie prawdziwie. A to więcej niż wielu ludzi dostaje przez całe życie. Anioły pokazują mi obraz, który może być symbolem tego, co was czeka. Dwa światła, które długo świeciły osobno, teraz zaczynają zbliżać się do siebie. Nie po to, by się spalić, ale po to, by oświetlić drogę, którą można iść wspólnie. Bez kłamstw, bez masek, bez niedopowiedzeń. To nie oznacza, że wszystko się naprawi w jednej chwili, ale to oznacza, że coś prawdziwego się zacznie. A ty będziesz mogła poczuć, że to nie był czas stracony. To była droga do miejsca, gdzie serca mogą się znów spotkać. Nie jako niedojrzali kochankowie, ale jako ludzie gotowi kochać świadomie. Może wasze życie potoczy się inaczej niż myślałaś. Może zbudujecie coś nowego. A może wystarczy, że się pożegnacie. Ale już bez żalu, bez ciszy, bez tego ciężaru, co by było, gdyby... W każdej wersji tej historii ty wygrasz, bo twoje serce usłyszy to, na co czekało. Bo zrozumiesz, że twoja intuicja cię nie zawiodła, że wszystko, co czułaś, było prawdziwe. I nawet jeśli nie powiesz tak, powiesz dziękuję, że przyszedłeś z prawdą. Bo prawda, choć czasem boli, zawsze przynosi wolność. Anioły chcą, byś na koniec tej wiadomości położyła rękę na sercu i powiedziała do siebie: jestem gotowa na prawdę.
Jestem gotowa na miłość, która nie ucieka. I niech te słowa będą Twoim zakończeniem albo Twoim nowym początkiem. Jeśli ta wiadomość rezonowała z Tobą i Twoją sytuacją, napisz w komentarzu: Wybieram prawdę mojego serca. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli ta wiadomość Ci się podobała, polub i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.